Witajcie w kolejnej części poradnika cheatera. Czasami nie chce wam się normalnie grać, dorabiać się, coś tam, coś tam, ale też nie chcecie wszyscy. Nie o to chodzi, żeby mieć kasę, tylko czasami ja na przykład mam ochotę sobie poorać albo coś innego. No to na przykład pokosić to pole. No ale żeby to pole kosić, no to trzeba to zasiać, czy tam zasadzić, potem czekać ileś dni, ble, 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 ble. Nikt nie ma na to czasu. Więc wciskacie F11. Potem zakładkę z poletkiem. Jako że stoimy na polu 19, to już od razu jest tutaj, wyświetla się nam 19 automatycznie. Szukamy uprawy, jaką chcemy. Załóżmy, no tak jak powiedziałem, niech to będzie ta topola. Jest topola. Growth state 1 to jest zaraz po zasianiu, ble, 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 aż chyba do 8, do 5. 5 to jest chyba uschnięte, więc bierzemy 4. Fertilized state to jest nawożenie na 100%. Plowing state wyłączone. To zaraz zobaczymy. Weed state to są chwasty wyłączone. No to możemy z chwastami lub bez. Zaraz zobaczymy. Lime state wyłączone, czyli prawdopodobnie trzeba to jeszcze nawapnić. Set spray. Nie wiem. No i buy farmland jest wyłączone. Ja kliknę włączone, żeby od razu mi automatycznie kupiło. No i wciskamy Enter. Gra się zawiesza oczywiście, no bo to. OK. No i co my mamy? Mamy to pole. For fuck's sakes. Jest nawieziona. Nie jest zachwaszczona. Zobaczmy na ten. Rodzaje roślin. Oj, trzeba to orać. Jak chcemy, żeby już było zaorane, o, to trzeba to orać i trzeba nawapnić. Dobra, jak chcemy, żeby to już było zaorane, to tutaj klikamy Plowing State włączone i Lime State włączone. Myk. I mamy już to zaorane, zawapnowane i chyba gotowe, czy nie? Jeszcze nie jest gotowe. A żeby było gotowe do zbierania, musimy zaznaczyć tutaj ostatnie stadium.
Myk. I jest gotowy już do zbierania. Czemu nie dałem ostatniego stadium na początku? A to temu, że na przykład jak weźmiemy jakąś normalną uprawę pszenicę i weźmiemy na ostatnie stadium 8, to będzie nam uschnięte. Ale widocznie to pole nie usycha. A więc tak, to jest na tyle w tym poradniku. Następnym razem nie wiem, co pokażę. Do widzenia.